Ej! Otwieraj, gówniarzu! Dzwonili do mnie ze szkoły, kurwa, znowu cię nie było! Kurwa, nic w tym życiu nie osiągniesz! Podnoś tą dupę! Kurwa, chcesz zostać śmieciem? Już kurwa nie mam na ciebie siły!
Ain't nobody fucking with me. Seven one one one.
Arbuz kumpel, polskie getto styl. Młody Olsza wchodzi do tej gry. dwa tysiące dwa zero dwa cztery. Współczuję kundlu, jak masz do mnie jakieś problemy, bo mam za sobą całą armię trapiratów. Oni kurwa cię połamią tu w sekundę na pół. No i potem będzie, że tak powiem, po kozaku. Ty na pewno byś nie przeżył takich tarapatów. Kto jest tak głośno, to dwa cztery skład. Coś ci nie pasi, to get the fuck out. Nie jesteś z nami, to nie chcę cię znać. Ja z tobą nie gadam, bye bye. Kto jest tak głośno, to dwa cztery skład. Coś ci nie pasi, to get the fuck out. Nie jesteś z nami, to nie chcę cię znać. Ja z tobą nie gadam, wypierdalaj.
Byłaś jak L S D, a ja zakochany w tłoku. Nie rozpuszczałaś się, a ja miałem cię na oku. Gubiłem swe wartości, kiedy traciłem nadzieję. Jesteś jak ścięte drzewo, już nie jesteś moim tlenem. Byłaś jak L S D, a ja zakochany w tłoku. Nie rozpuszczałaś się, a ja miałem cię na oku. Gubiłem swe wartości, kiedy traciłem nadzieję. Jesteś jak ścięte drzewo, już nie jesteś moim tlenem. Chcesz być kotem na osiedlu, ale ciągle ten sam schemat. Jesteś jak moja ex, bo już każdy cię wyjebał. Nie jestem księgowym, was nie będę rozliczał. Czasem kręci się łezka, gdy samotnie jaram splifa. Kochałem ją bez kitu, gdy ona tuliła mnie. Dzisiaj tuli inna bardziej, jakbym jarał D M T. Chłopaki stoją pod klatką, do dziś to nie zmienia się. Zmienia tylko otoczenie, kiedy jadę robić cash. zero dziewięć czterysta Płock, jestem z wielkiej płyty. Mam dwie minuty do olszaków, fali, no i krychy. Więcej dla mnie się nie liczy, to zero dwa cztery crew. Wydziabane mam na palcach, widzę, gdy odpalam buch. Przez rok tyle zmienia, że zaczyna mnie to wkurwiać. Bezbronny jak dziecko siedzisz, masz ochotę huśtać. To nie był plac zabaw, a z nią wciąż bawiłem w berka. To pogoniła mnie tak w końcu, że opadła szczęka mi. Znowu palę liść, znowu zawijam go w bletkę. Lekko wypuszczam opary, które potrafią być ciężkie jak dojebany kickflip. Wciąż kręci się to życie. Co cię nie zaskoczy na sen, to cię zaskoczy o świcie. Wielka płyta, szare życie, kolor tylko mnie ociepla. Chcę być wielki i szeroki jak te wieżowce z osiedla.
Moja droga, jesteś jak Prada, moja załoga, do tego moja mama. Byłaś jak L S D, a ja zakochany w tłoku. Nie rozpuszczałaś się, a ja miałem cię na oku. Gubiłem swe wartości, kiedy traciłem nadzieję. Jesteś jak ścięte drzewo, już nie jesteś moim tlenem. Byłaś jak L S D, a ja zakochany w tłoku. Nie rozpuszczałaś się, a ja miałem cię na oku. Gubiłem swe wartości, kiedy traciłem nadzieję. Jesteś jak ścięte drzewo, już nie jesteś moim tlenem. Tlenem, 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 tlenem.
Jeśli czujesz to, co mówię, jesteś mordo moim kumplem. Mogę z tobą pogadać, jeśli czujesz się dziś gorzej. Bo wiem, ile znaczy pomoc, jeżeli masz trochę trudniej. Nigdy żadnej głupiej kurwie nie daj wejść sobie na głowę. Jeśli czujesz to, co mówię, mordo moim kumplem jest. Mogę z tobą porozmawiać, jeżeli czujesz się gorzej. Bo wiem, ile ważą słowa, jeżeli masz trochę ciężej. Nie ma co się załamywać, bo jutro być lepiej może. Gnębili chłopaka, bo miał buty trochę brudniejsze niż oni. Gnębili chłopaka, no bo od tygodni nie zmienił już spodni. I śmiali się z niego, i śmiali się z niego, no bo przecież jest w patologii. Ale po latach to on jedyny nie przewraca się najebany na chodnik. I sika najebane kurwy, które kiedyś źle mówiły o nim i wbijały noże mu w serce, kiedy on dawał to serce na dłoni. Poraniona dusza dziś go bardzo boli. Zanim coś zrobisz, to pomyśl jeszcze raz, czy chciałbyś być w tej sytuacji. Łajzo, użyj trochę wyobraźni, cholera. Dziś w ludziach brakuje empatii tak bardzo. Gardzą wszystkim, co spotkają na swej drodze, więc nie przejmuj się małolat opiniami takich stworzeń. Jeśli czujesz to, co mówię, jesteś mordo moim kumplem. Mogę z tobą pogadać, jeśli czujesz się dziś gorzej. Bo wiem, ile znaczy pomoc, jeżeli masz trochę trudniej. Nigdy żadnej głupiej kurwie nie daj wejść sobie na głowę. Jeśli czujesz to, co mówię, mordo moim kumplem jest. Mogę z tobą porozmawiać, jeżeli czujesz się gorzej. Bo wiem, ile ważą słowa, jeżeli masz trochę ciężej. Nie ma co się załamywać, bo jutro być lepiej może. Podnieś swoje ręce w górę, jeśli też się miałeś łatwo. Widzę pierdolony las rąk. E, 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 e. I dla takich kurwa kumpli właśnie gram to. Jeśli czujesz to, co mówię, jesteś mordo moim kumplem. Mogę z tobą Pogadać, jeśli czujesz się dziś gorzej, bo wiem, ile znaczy pomoc, jeżeli masz trochę trudniej. Żadnej głupiej kurwie nie daj wejść sobie na głowę. Jeśli czujesz to, co mówię, mordo, moim kumplem jest. Mogę z tobą porozmawiać, jeżeli czujesz się gorzej, bo wiem, ile ważą słowa, jeżeli masz trochę ciężej. Nie ma co się załamywać, bo jutro być lepiej może.
Yo, yo, raz, dwa, raz, dwa. Yo, yo, dwa tysiące dziewiętnaście. Jeśli się tak stanie, że mnie zdradzisz i odkryję, to przysięgam, że znajdę kurwa macie i zabiję. Nie myślę o dupach, kiedy otworzę dziewczynę. Te chłopy były większe, ale żrał amfetaminę. Wszystko kurwa minie, butla porto, bongo z dymem. Mój brat nie uśmiechał się, jak wpierdalałem szynę. Dużo kurwa widzę, mało mówię, często piję. Nowa skrzyna wody się udało skurwysynie, co? Właśnie tak, właśnie tak, yo. Aha. A ty, a ty, a ty. Ej. A ty bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Właśnie tak. A ty bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Przede mną pierwszy milion, za mną pierwsze kilo. Dziwne porównanie, ale jakoś się złożyło. Ludzie na mnie patrzą, ludzie za mną idą. Mena gościu pyta, co to się odpierdoliło. Z bratem na przelocie palę kiepę, piję piwo. Na zawsze szacunek, honor, lojalność, blanciwo. Śmieszne interesy, drogi zasypane zimą. Palił ze mną blanty, jak to się wszystko rodziło. Bóg by mi nie pomógł, na pewno tyle co ty ziom. Padło piękny syf w rozmowie o tym, co nas tak zmieniło. O tym, co nas tak zmieniło, o tym, co nas tak zmieniło, o tym. A ty bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. A ty, a ty bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach. Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach.
Kurwa, Dany, co ty zrobiłeś?
Życie w bogactwie samemu, tak jak życie w biedzie, też może się znudzić. Więc nigdy przenigdy nie przekładaj rzeczy nad ludzi, kurwa.
Olsza to marka bez własnego loga. Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą czyny, a nie słowa. Posłuchaj proszę, bo chciałbym powiedzieć ci, że Olsza to marka bez własnego loga. Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą
Czyny, a nie słowa. Posłuchaj proszę, bo chciałbym powiedzieć ci, że koszulka z Witkaca jak bawełna z rynku na tym polu bitwy tak samo się brudzi. Więc po co przepłacać pieniędzmi od taty za logo, którego to w sumie nie lubisz? Szanuj pieniądze, nie leżą na glebie. Kochaj rodziców, dawaj mamie buzi, bo nigdy do końca nie możesz być pewien, czy dziś nie jest dzień, kiedy ostatni raz się obudzi. Mów swoje zdanie lub rzucaj na mury. Słuchaj muzy, jakiej lubisz. I pod żadnym pozorem, że to, co zrobiłeś, jest gorsze, nie daj sobie wmówić. Chuj z tym, że masz trądzik na buzi. Naprawdę się nie masz czym martwić, bo każdy miał chrosty na buzi i nie jeden na nie zamieniłby zmarszczki. Wyśmiały twój outfit te suki, ale pod zbroją masz rzeczy cenniejsze. Jeżeli szukasz dziewczyny, nie dupy, to nie myśl swym mieczem, lecz mózgiem i sercem. Od życia już zawsze chciej więcej, ale rozpędza się zawsze pomału. I nie kończ już rajzy w karetce. Są rzeczy fajniejsze niż twaróg. Nie chować żalu, uważać na łzy. Jebać psy i kochać pieski. Każdy mój rycerz zna kodeks rycerski. Olsza to marka bez własnego loga. Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą czyny, a nie słowa. Posłuchaj proszę, bo chciałbym powiedzieć ci, że Olsza to marka bez własnego loga. Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą czyny, a nie słowa. Posłuchaj proszę, bo chciałbym powiedzieć ci, że to nie jest poradnik do ruchów, to z autopsji błędy i pokuty za nie. Nie chciałbym ci układać życia i nie musisz dzisiaj mnie posłuchać wcale. Ale ja kumplu kilka lat temu wiele bym oddał za taki kawałek. Choć pewnie bym wcale nie wyciągnął wniosków i błędy popełnił do chuja te same. Olsza to marka bez własnego loga. Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą czyny, a nie słowa. Posłuchaj proszę, bo chciałbym powiedzieć ci, że
Pozdrawiam całe Prusa, w ogóle wszystkich spod klatki, co zawsze stoją, i wszystkich, co hip-hop kochają i w ogóle lubią.
Co na nas liczą wszyscy po prostu.
No, a bardzo tak nie chcemy takich, co się z nas śmieją, nie? Bo się dużo osób z nas śmieje.
Jo, nie rozumiemy.
Dawaj, Lanek.
Właśnie wiezie mnie do studia z Ukrainy jakiś pan, ale mi nie przeszkadza w tym kraju. Przecież wyjeżdżałem sam. Spokojnie mnie wiezie do celu, ja jaram gibona na tylnym siedzeniu. W kieszeni pieniądze robione na mafii, choć nie jestem bossem kartelu. Noga na gazie, dobra na razie. Mieliśmy jechać, a stoimy w korkach dziewięćdziesiąt minut jak piłkarze. Obgadaliśmy już wszystkie bieżące tematy, zaczyna się cisza. Widzę, że go to krępuje i czekam tylko, kiedy o coś zapyta. Nagle pyta, to już z pracy? Mówię, że tak. A gdzie pan chodzi do pracy? Mówię, że trap. Nie rozumiem, co to znaczy.
No nie kumam.
Już tłumaczę, prosta sprawa. Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać. W pogoni za fartem ustawiam nawi.
W imię ojca trapu.
Niech anioł na masce mnie błogosławi.
W imię ojca trapu.
W pogoni za fartem ustawiam nawi.
W imię ojca trapu.
Niech anioł na masce mnie błogosławi.
W imię ojca trapu. W imię ojca trapu. W imię ojca trapu.
W imię ojca trapu. W imię ojca trapu. W Galerii Krakowskiej gadałem z Lankiem o tym, że Polskę niedługo trap zje, że trapowe numery na autotune odpalą tu radiowe stacje. Minęło pięć lat od tamtej rozmowy i poczułem się jak jasnowidz. Czekaj, mam wizję. Jesteś arcychujowy. Nie jestem jedynym ojcem trapu, mam w sobie wiele pokory. Szacunek do wszystkich chłopaków, co byli w tym kurwa i są do tej pory. Jesteśmy jak dziary na twarzy, typie nas nie da się nie zauważyć. Jaramy tak dużo trawy, typie, że nie da się nie zauważyć. Suki na mnie patrzą ciągle, bo mam off-white napisane. Nie znam tego nawet dobrze, raz pokazał mi to Lanek. Żyje się dobrze, jak gdybym typie miał iść do pracy na etacie, to kurwa po prostu bym poszedł, bo jestem normalnym chłopakiem. W pogoni za fartem ustawiam nawi. W imię ojca trapu. Niech anioł na mastem nie błogosławi. W imię ojca trapu. W pogoni za fartem ustawiam nawi. W imię ojca trapu. Niech anioł na mastem nie błogosławi. W imię ojca trapu. W imię ojca trapu. W imię ojca trapu. W imię ojca trapu. W imię ojca trapu.
To, to zaczyna wjeżdżać wośki jak propan z testosteronem. Zanim trafi w twoje rączki, przechodzi przez nasze dłonie. Mogę kraść konie z tymi, co nas łączy przyjaźń. Wszystkim patrzy dobrze z oczu, może trochę gorzej z ryja. Nie potrzebuję waszej atencji, bo mi nie zależy na tym. Nie mów do mnie Louis, no bo kurwa nie przyszliśmy na ty. Mamy tu kilku kotów, każdy z nich to pies na baby. Zawsze musi się wylizać i spadać na cztery łapy. Ci, którzy zawiedli dziś, proszę o pomoc i argumentują, no znasz mnie, byku. I właśnie dlatego, że cię znam, dam ci to jakąkolwiek rację bytu. Ej, suka, ble. A skurwieleni pani Maju, że są piątym kołem u wozu, ich miejsce jest w bagaju. Kiedy powiem A, no to kurwa powiem B. Jest do zarobienia hajs i do rozjebania też. Coraz szybciej płynie czas, a więc trzeba streszczać się. Jak nie wezmę sobie sam, to nikt nie wyręczy mnie. No bo kiedy powiem A, no to kurwa powiem B. Jest do zarobienia hajs i do rozjebania też. Coraz szybciej płynie czas, a więc trzeba streszczać się. Jak nie wezmę sobie sam, to nikt nie wyręczy mnie.
Odbija im od hajsu, bo do niego nie przywykli. Jak wróci do nich karma, będą wpierdalać pedigree. Są takie rzeczy, których ja już tu nie tykam, ale nauczyłem ich w zębach przynosić mi patyka. Sk- Piłbym codziennie, gdybym kurwa pił za błędy. Dwudziestoletnie cipki i dwudziestoletnie brandy. Ta, gdyby po mnie przyszli, no to lepiej, żebyś schował. Miewałem czarne myśli przez ten kurwa biały towar. Nie dam się zagłaskać i nie przyjdę na komendę. Jak czegoś jeszcze nie mam, no to wiedz, że to zdobędę. Jebana ambicja znowu nie pozwala spać mi, no bo pracuję na siebie, ale chcę się dzielić z braćmi. Kiedy powiem A, no to kurwa powiem B. Jest do zarobienia hajs i do rozjebania też. Coraz szybciej płynie czas, a więc trzeba streszczać się. Jak nie wezmę sobie sam, to nikt nie wyręczy mnie. No bo kiedy powiem A, no to kurwa powiem B. Jest do zarobienia hajs i do rozjebania też. Coraz szybciej płynie czas, a więc trzeba streszczać się. Jak nie wezmę sobie sam, to nikt nie wyręczy mnie. To nikt nie wyręczy mnie.
Weź tą paprotkę, kurwa. To jest Frajernik Records, J D Mafia. Mm. Siadaj, orku, na kolegi kija. Yo.
Olsza to kumpel.
Robię ten kwit, potem pik pik kartą. Wbita na street, siema siemanko, gadam se z fanką, chce mnie na pewno. Ona to brylant, ja raczej się perłą. Chwytaj mnie za berło, królowo jednej nocy. Korona ci nie spadnie z głowy, jak się ze mną spocisz. Nie zrobię ci foci na snapik, przestań. Choć jestem tu aparatem. Nie zrobię ci foci na snapik, hmm. Chyba że z moim kutasem. Tymczasem ci podziękuję, bo są w życiu rzeczy ważniejsze niż szparka. Nie mówię o twojej dupie, zobaczysz na grupie, że Olsza to marka, narka.